Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w nowym materiale. Teraz przejdziemy do treningu push. Był trening pull, był trening na brzuch. Musimy też załatwić nasze i zbombić nasze cyce. Tak więc lecimy. To, czego będziemy potrzebowali, to guma oporowa lub bez gumy oporowej, zależy jak się na siłach czujesz. Zakładamy sobie ją tutaj na plecy, poniżej łopatek, tak żeby nam ta guma nie uciekała. I będziemy sobie wykonywać pompki z nogami na podwyższeniu, które będą bardziej stymulowały naszą część obojczykową klatki piersiowej. Troszkę szerszy rozstaw, żeby bardziej od nas otworzyć. Potem będą pompki klasyczne na ziemi i następnie pompki z rękoma na podwyższeniu. I lecimy. Wykonujemy sobie wszystko po jednej serii, około 8-10 powtórzeń. Cyk, przejdziemy sobie tutaj i lecimy powoli. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzymamy tutaj tempo. Mocno, mocno, mocno. I wypchnięcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzymamy tempo i mocno. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. I znowu raz, dwa, trzy, cztery i góra. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Rozciągamy. Technika. I jeszcze dawaj, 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 dawaj. Powoli. Izometria na dole. I jeszcze. Izometria. Oddychamy. I mocno. Cyk. Jeszcze dwa. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dasz radę. Jeszcze jeden. Oddychamy. Ok. Mamy to. Następnie przechodzimy do wariantu na ziemi, czyli rozkładamy sobie w ten sposób paraletki i lecimy tak samo dokładnie w tempie. Minimalne przerwy. Jak chcesz, możesz wykonać to bez gumy lub z lżejszą gumą. I lecimy tak samo w tym samym rozstawie. Hop. I znowu rozciągamy. Hop. I mocno góra. I znowu oddychamy. I mocno góra. I znowu cyk. Mocno góra. I znowu powoli.
I mocno góra. Dawaj, dawaj jeszcze. Mocno. O, ale pompa. I lecimy. Cyk. Powoli. Jeszcze dwa razy. Mocno. I jeszcze raz. Trzymamy i... Kurwa. Dobra. I lecimy teraz z rękoma na podwyższeniu. Chwilka przerwy. Maksymalnie około 15-20 sekund. Weź głębokie wdechy. Rozluźniamy. Ja też czuję to samo co ty, zmęczenie. I dajemy sobie gumę na plecy. No, ale wszystko już czuć mocno klatę, barki, triceps. Masakra. I teraz jedziemy szeroko tak samo. Hop. Powoli. Trzymamy izometrię i góra. Hop. Powoli. Izometria i góra. Hop, izometria. Cyk. I góra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop, izometria. I mocno góra. Hop. Izometria. I góra. Zrobimy jeszcze 3 powtórzenia. Jeszcze dwa razy, dasz radę, dawaj. Hop. Mocno. I góra. I jeszcze raz, ostatni. Mocno, mocno. Trzymamy. Ok, mamy to. Rzucamy gumę i ostatnie ćwiczenie, mocno stymulujące, to będzie wykonywanie podporu i rozchodzenie się nadgarstkami, nad tej dłońmi. Czyli wykonujemy sobie podpór, szerokie pole podporu i lecimy delikatnie do przodu i wracamy. Regularnie oddychamy nosem. Hop i wracamy. Łopatka stabilnie. Cyk i wracamy. I przy okazji trenujemy nasz podpór, mięśnie brzucha. Hop, hop i wracamy. I jeszcze ostatni raz. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Izometria. Izometria, napięty poślad. I wracamy. I mamy to. Super. Ja czuję mocno klatę, czuję mocno triceps, barki mocno wjechało. Mam nadzieję, że Ciebie też to zbombiło. Daj znać w komentarzu, jak to czujesz. I mam nadzieję, że będziesz wracał regularnie do tego treningu. Możesz sobie miksować najlepiej trening pull, trening push oraz brzuch i masz tak naprawdę 15-minutowy trening na cały dzień. Tak więc kombinuj, praktykuj.
Daj znać, jak Ci idzie i czy czujesz tak samo pompę jak ja. Pozdro i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!